Tomek, bardzo ładne lądowanie, czy nie do końca?
No, mogło być lepsze.
Mogło być lepsze, nie tak pytam, bo wczoraj pewnie te 135 metrów dało się wytrzymać lepiej, co?
Znaczy, no, na pewno szło to wylądować telemarkiem, ale jednak puszczałem już musiałem puszczać od niebieskiej linii gdzieś, jeszcze miałem taką wysokość, że byłoby mi ciężko to wylądować tym telemarkiem, ale dzisiaj już podszedłem do tego na ryzyk.
Anže Lanišek jest już z nami na dole i skoczył 128,5 metra. 128.5 meters.
Co z pierwszym skokiem? Jak to było? Wczoraj mówiłeś, że tak różnie, dzisiaj też.
Ten skok dał mu na chwilę obecną trzecią pozycję.
No, dzisiaj też było różnie i pierwszy skok generalnie można by było powiedzieć, żeby był dobry, tylko że późno na progu wyszedł i przez to nie nakręciło mnie tak w powietrzu, tak jak mnie powinno nakręcić.
Kolejny ze Słoweńców na starcie ma numer 34. Number 34 from Slovenia, Rok Justin. Current leader number 42, Timon Pascal Kranhofer.
Trenerzy mówią, że ważne, aby przenosić te udane skoki treningowe, chociażby z Gapa czy skądś indziej, na zawody.
Second place number 33, Stefan Lainer.
To się udało w Wiśle tutaj przez te 2 dni, czy niekoniecznie?
Third place number 46, Anže Lanišek.
Niestety nie udało się tego przenieść przez te 2 dni i no, nie jestem zadowolony z tego weekendu i wiadomo, że człowiek nie jest maszyną, są gorsze dni, no ale trzeba pracować dalej i ponieść tego konsekwencje.
Także proszę Państwa, na razie dwóch Austriaków na pierwszych pierwszym i drugim miejscu. Trzeci Słoweniec Lanišek. Rok Justin skoczył 124,5 metra.